Zespół Szkół Ekonomicznych imienia Maksymiliana Jackowskiego w Słupcy w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim przygotował ofertę pięciu rozwojowych kierunków dla absolwentów szkół podstawowych. Kierunków, na których oparte są globalna gospodarka, finanse publiczne i prywatne, a także rozwój strategiczny każdego przedsiębiorstwa. A są to logistyka i spedycja, ekonomia i rachunkowość oraz reklama. Jeżeli zdecydujesz się na kształcenie na kierunkach technik spedytor lub technik logistyk, dodatkowo będziesz realizował program klasy mundurowej policyjnej. Jeżeli zdecydujesz się na technika ekonomistę lub technika rachunkowości, będziesz rozwijał swoje umiejętności językowe, realizując innowację pedagogiczną, Business English i język hiszpański w obsłudze klienta i kontrahenta zagranicznego. Jeśli natomiast masz umysł artystyczny i wybierzesz kierunek technik reklamy, dodatkowo zrealizujesz program z elementami wideofilmowania i fotografii. Słupecki Ekonomik to szkoła z pasją. U nas zrealizujesz płatne staże u pracodawców. Wyjedziesz na praktykę zagraniczną do Hiszpanii i Portugalii. Odbędziesz laboratoria praktyk na Politechnice Poznańskiej. Zdobędziesz nowe umiejętności i kompetencje podczas kursów bezpłatnych kwalifikacyjnych w ramach projektów. A przede wszystkim nauczysz się przedsiębiorczości, kreatywności i autonomii w działaniu. Więc jeśli myślisz poważnie o swoim rozwoju i przyszłości, wybierz Słupecki Ekonomik. Szkołę ze srebrną tarczą perspektyw dla najlepszych techników w Polsce. Serdecznie zapraszam do Zespołu Szkół Ekonomicznych w Słupcy.